Twoje dziecko jest chore, a ty dalej karmisz je według zaleceń, które stworzył system, nie natura. Mleko, płatki, chleb, sok, jogurty, owoce. Wszystko to nakręca biznes farmaceutyczny, a niszczy odporność dziecka. A potem zdziwienie. Alergie, nietolerancje, ciągłe katary, brak koncentracji, napady złości, leki na uspokojenie. To nie jest normalne dzieciństwo, to efekt błędnego żywienia. Twój maluch nie potrzebuje kolorowych śniadań i zdrowych przekąsek. Potrzebuje mięsa, tłuszczu i świętego spokoju. Prawdziwego jedzenia, nie marketingowego gówna i papek. Projekt Sukces uczy, jak uzyskać zdrowie bez leków, bez suplementów, bez bzdur. Wszystko zgodnie z prawem. Edukuję, nie leczę. I zapamiętaj jedno. Nigdy nie będę ci mówił, jak masz karmić, a nie wychowywać swoje dziecko. Ja tylko przekazuję wiedzę, żebyś miał świadomy wybór. Co z tym zrobisz, to już twoja decyzja. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej i naprawdę zrozumieć, jak działa ludzkie ciało, zapraszam na mentoring. Do zobaczenia.